No i znów Kościół i Watykan po dwunastu latach pontyfikatu papieża z końca świata wszedł w okres tak zwanego sede vacante, czyli bezkrólewia, czasu, który dzieli od momentu ogłoszenia śmierci papieża, czyli od godziny dwudziestej w dniu wczorajszym, aż do chwili wyboru jego następcy i tego momentu, kiedy usłyszymy Habemus Papam tutaj z bazyliki, z balkonu centralnego Bazyliki Watykańskiej. Mnóstwo ludzi, mnóstwo dziennikarzy, korespondentów z całego świata, niczym wieża Babel. W tej chwili czujemy się tutaj w Watykanie pełno języków, egzotyka i takie poczucie jedności, tak myślę sobie. W tej chwili ciało w trumnie Franciszka jest złożone w kaplicy Domu Świętej Marty, czyli w tym miejscu, które obrał na swoje miejsce na ziemi w chwili wyboru na papieża, bo przecież odrzucił opcję mieszkania w Pałacu Apostolskim i właśnie chciał zamieszkać pośród innych zwykłych pracowników Watykanu, Kurii Rzymskiej, księży i biskupów w tym domu, w którym jadł w normalnej jadalni pośród innych i był po prostu jednym z lokatorów. Jutro natomiast o dziewiątej trumna zostanie przeniesiona do bazyliki i aż do piątku, do godziny dziewiętnastej wszyscy, którzy chcą oddać mu raz jeszcze hołd, pokłonić się, będą mogli to zrobić. Tutaj będzie ustawiać się na pewno długa kolejka na Via della Conciliazione do wejścia do Bazyliki Watykańskiej. Natomiast w sobotę o dziesiątej historyczny pogrzeb, nie tyle sama msza święta pogrzebowa, choć ona będzie też w takiej bardzo uproszczonej, uszczuplonej e, formie liturgicznej, zgodnie z pragnieniem Franciszka, ale przede wszystkim sam pochówek. Jak może już wiecie, w Bazylice Matki Bożej Większej Santa Maria Maggiore, ukochanej świątyni Franciszka, do której w sumie powracał aż sto dwadzieścia razy w czasie swojego pontyfikatu. I to jest, to zawsze było dla niego miejsce wyjątkowe. Będę Wam jeszcze o tym wszystkim opowiadać w kolejnych łączeniach.